Dobry, dzień dobry.
No siema.
Żeby nie było w scenerii, tu proszę. Sceneria taka, o. Jest taka sceneria.
Sceneria modelarsko-paralotniowa.
Dzień dobry.
Siemka, cześć.
Jesteśmy w Raciborzu. To jest kolega nasz z grupy. No ja wiem jak.
Janek Dolasiński, hej.
I tu się wyświetli teraz napis. O tu, Jan Dolasiński. Jasiu Dolasiński, powiedz mi, jak się latało w Raciborzu?
Dobrze, bardzo fajnie, fajne widoki, Oder, rozlewiska.
Czyli powiem ci, że... Bo wiecie co, bo prawda jest taka, że my jesteśmy tu zaproszeni pierwszy raz.
Może nas więcej nie zaproszą.
Może nas więcej nie zaproszą, ale jeżeli nas zaproszą, to Jasiu, warto przyjechać?
Warto przyjechać. Bardzo fajna impreza dla modelarzy, co zaczęli latać paralotnią, albo dla paralotniarzy, co też latają modelami, super.
Warto. Mhm. Jasiu, jest w ogóle niestandardowe pytanie dzisiaj. Na czym latasz? Bo tu jest Jasia napęd. Jasiu lata na...
Na torze 250.
Niektórzy już widzieli, natomiast ci, co nie wiedzą, to właśnie Jasiu im powiedział. O. I śmigło masz. Czarne.
Peszkę.
Czarne śmigło. Peszkę. Śmigło, peszkę, tor 250, uprząż dudka.
Peszkę, bardzo dobre śmigła.
Ale pilot z Polski.
Pilot z Polski.
To jest najważniejsze. <laughs> Liczy się mózg tej operacji. Jasiu, jest tu fajnie czy nie ogólnie? Tak przyjemnie, nie?
Ogólnie bardzo fajnie. Przyjemnie, dobra atmosfera.
Tak spokojnie, nie tak jak u nas. Taki spokój jest, nie? Większy.
No
U nas więcej hałasu.
modelarze chyba bardziej spokojna grupa jednak niż paralotniarze.
Ciszej. No. Wiecie, my musimy też powiedzieć, że tutaj w tym Raciborzu na tej imprezie to my mamy właściwie drugą część tego startowiska i ona by mogła być dla nas wydzielona, natomiast nas jest jeszcze tutaj za pierwszym razem za mało. Za mało, żeby to tam uruchomić, ale jeżeli byśmy się w przyszłym roku zebrali do Raciborza i byłoby nas troszeczkę więcej, to oni nam dadzą, nie? Tam z drugiej strony.
No myślę, że tu terenu jest na tyle.
Tam. Wiecie co, my wam pokażemy, to jest taki teren rozległy, o tam za nami, tam. Ale powiedz Jasiu tak, bo ja to widzę, natomiast ci po drugiej stronie okienka nie widzą.
Racibórz.
Startowało ci się wygodnie czy nie na tym terenie?
Tu wygodnie, no równo w zasadzie, no może nie jak na typowym lądowisku tam utwardzonym, ale jak na kopyta to jak najbardziej super.
Super. No. Jest równo, myślę, że warto tutaj przyjechać. Ja nie mam nic z tego, że to mówię, ale warto.
Warto.
Satysfakcję z tego, że wam przekazujemy tą informację jako przewodnicy, którzy tutaj przyjechali. Jest nas tu trochę więcej. Jeszcze kilka dojedzie osób. I polecamy to ogólnie, tak?
Warto. Fajni ludzie, dbają o bezpieczeństwo.
Warto.
Ze swojej strony wszystko zorganizowali, zapewnili też i napoje, kawę, prąd.
Widzicie, jak to jest? To jest tak, na tych imprezach, to wam pokażę, to jest tak, przychodzą ludzie i oglądają nasze sprzęty. U nas to jest inaczej, nie? Na naszych imprezach to kto się tam, to nikt nie ogląda, <laughs> każdy widział, nie?
To już nikt nie oglądał, każdy widział.
A tutaj jest tak, że ja przed chwilą zebrało się 6 chopa i ja im opowiadałem o tym, jak się lata i jak to w ogóle wygląda. Także jest inaczej, jak tu jesteśmy rodzynkami na tej imprezie tak naprawdę i Co jest tutaj ważne, to to jest impreza też dla ludzi z miasta, którzy przychodzą, dla gości.
Tak.
Goście po prostu przychodzą, jest taka aleja, pokażemy wam tą aleję. To jest taka aleja wzdłuż, ona leci, tak?
Tak, i wedle zapowiedzi organizatorów jutro będą pełne wały ludzi.
O, tu jest ta aleja. Tak, jutro mają być, o, tu są wały za nami i te wały mają być pełne ludzi. Ogólnie warunki do latania są super. I co? I to wszystko wystarczy. No lata, a teraz na przykład odrzutowiec wystartował. No ale wystarczy tego gadanka, Jasiu, żegnamy się z ekipą. Nara, hejka, pa!
Pa!